Cześć wszystkim, melduję się z nadwody. Pierwsza zasiadka w tym roku. Jestem nad łowiskiem Wzory, stanowisko numer osiemnaście. Mamy wtorek. Wczorajsza noc, którą jeszcze spędziłem w domu, była mega zimna, bo było tylko minus osiem stopni. Z dnia na dzień ma ta temperatura wzrastać. Ta nasza, moja pierwsza noc będzie minus trzy chyba w nocy, więc no jako tako tragedii nie będzie. Później ma już, jak tak jak mówiłem, ma to wzrastać. Zobaczymy, czy uda się zrobić jakieś bierki. Jak wspomniałem, mamy wtorek, siedzę do soboty, czyli cztery doby. <laughs> Długo, jak na pierwszą zasiadkę, ale nie mogę już wysiedzieć. Musiałem to zrobić i jestem. O, tak, trzy wędki poszły do wody w trzech różnych miejscach. Starałem się bardziej rozstrzelać na początku, zobaczyć, gdzie ta ryba może jest, może zacznie żerować w którymś miejscu. Dwa na śmierdząco, punkt G i czosnek, na jednej ananas. Zobaczymy, co da efekty. Woda ogólnie ma pięć stopni, więc też nie jest jeszcze jakoś rewelacyjnie. No nic, no zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Jestem jak na razie dobrej myśli, bo nie ma co się załamywać, jestem nad wodą. Będę miło spędzał czas, wypocznę sobie, także nie ma co. Mam nadzieję, że chociaż tą jedną rybkę się złapię, ale aby więcej. <laughs> Dobra, będę się odzywał, jak coś się wydarzy, albo, do, albo będę miał coś do przekazania, także do później.
No, wpadł <laughs> karpik, ale jest to bardzo mały. No, około półtora kilo. Ale zawsze to <laughs> jest, nie?
Falling through my mind.
Mam rybkę. Jest pierwsza w nocy, ale jest strasznie zimno, bo jest minus cztery. Szybko wam ją pokażę, bo nie jest duża. Wzięła na czosnek. A podbierak sztywny. <laughs> Taki karpik około trzech kilo. Nie za duża rybka, ale jest. <laughs> Mamy poranek. Jest około <laughs> minus sześciu nawet. No i zameldował się już większy karpik, ładny, osiem kilo.
Minęło około z półtorej godziny od poprzedniej ryby. No i jest kolejny karp, sześć i pół kilo. Jest mega zimno, więc to wszystko szybko będę robił, bo cały worek jest zamarznięty. Połakomił się znowu na czosnek. O tej porze roku i przy takiej temperaturze to każda ryba cieszy. Piękny, długi, ale strasznie leniwe są jeszcze.
Just when you think you found it, the illusions in your eyes, it blinds us all. Just when you think you found it, so be careful where you look for That's why I love
<laughs> Mamy dwudziestą pierwszą, jest ze mną mój tato <laughs> oczywiście. I mamy jego nowy rekord dziesięć i pół kilo. <laughs>
O.
No, piękna rybka w marcu.
Mm. Ładna.
Ży- życzenie spełnione.
A. Tak jest.
<laughs>
Liczenie zasiadki. Dobra, puszczamy. Uff.
I mam w końcu ja. <laughs> Mamy kolejny poranek, raczej już prawie popołudnie, bo jest po jedenastej. I zameldował się taki cztery i pół kilo sazanik. Pełnołuski. Myślałem, że coś większego, bo strasznie delikatne branie i szedł jak zły, <laughs> ale jednak cztery i pół kilo. Dobra.
When you think you found it, the illusions in your eyes, it blinds your soul. Just when you think you found it.
Cześć, melduję się po raz kolejny. Jesteśmy już po dwóch dobach, zaczyna się już, czy zaczęła się już trzecia. Za chwilę będzie zmrok, kolejna nocka, trzecia. Jak widzieliście po filmie, wpadło osiem karpi, także jest i tak fajnie, mega. Największy dziesięć i pół kilo. Mój tato pobił swój rekord, mogliście zauważyć, jest tu ze mną. Także mega super, jestem zadowolony. Mogłyby być te rybki jeszcze większe niż te piątki i tak dalej. No ale nie narzekajmy, bo jest <laughs> marzec. Ale czekam na swoją jeszcze dziesiątkę, przynajmniej powyżej, żeby już być mega zadowolony z tej zasiadki.
I jeszcze jedna sprawa, bo zastanawiam się, czy właśnie nie zostać do niedzieli, bo plan był taki, że siedzimy do soboty. Dziś aktualnie jest czwartek. Czwartek. Więc wydłuży mi się o dobę, czyli będzie ogólnie pięć dób. No ale to zobaczymy, okaże się wszystko. I jeszcze jutro, czy dzisiaj w nocy powiedzmy, bo około czwartej, wpadnie Artur na dobę. Więc mam nadzieję, że jemu też się coś uda złapać. Coś konkretnego, <laughs> bo ma zawsze mało czasu, więc będę odzywał się w nocy, mam nadzieję, jak nie teraz jeszcze przy jakiejś rybce. Także do później i widzimy się przy rybkach.
Witamy w kolejnym wejściu.
Siemaneczko.
Przyjechałem ja na dobę. Yy,
No jesteśmy już całkowicie rodzinnie. <laughs>
jesteśmy w rodzinie, wiadomo, tata, Paweł i ja. Jesteśmy totalnie w rodzinie, wiadomo, kwarantanna, tylko można w rodzinie siedzieć.
Tak, o, ogólnie to y, od poprzedniego wejścia wpadły dwie rybki i złowił mój tato znowu.
Yy,
<laughs> Y, Wpadła pięć przecinek osiem kilogramów i później y, piątka jeszcze.
ja dojechałem rano, założyłem na czosneczka i na kukurydze. Na razie nic do wieczora.
Jeszcze wpadł.
Tak, założyłem teraz czosnek tak samo i kokos i czekamy na rezultat do, do rana oczywiście, w sumie do popołudnia, do czternastej. Mamy jeszcze czas
Tak, i jeszcze dodam, bo Daniel siedzi po drugiej stronie, nasz, nasz Timowicz, i złapał już y, też y, cztery rybki, tyle co ja mam.
na szóstce. No i
Wszystkie oczywiście w tej samej wadze, bo pięć cztery kilogramy niestety, ale ważne, że są.
tak jest. Zaliczył jedną spinkę, ale to i tak nie jest dużo.
Tak.
Jak na ten czas jest bardzo fajnie, chłopaki łowią, zdarzają się większe, mniejsze ryby, ale się dzieje.
Jeszcze jest trochę czasu, więc może wpadnie.
Działamy. I oczywiście mój, za chwilę re, leci mój rekord.
<laughs> A wy.
Aby, tak jest. Nie, żartuję. Dobra, to tego nie będzie.
<laughs> No.
Gdzie pika? To?
U ciebie.
Który?
Będzie ryba.
Tak. Nie wiem.
Za szybko to.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kuchni karpiowej.
Dobra.
Uwaga, Suchodolski kupił dwa smaki, w końcu będą rybki, porządnie zrobione.
Tak jest.
Tak jest. Jedziemy na Zieloną Wyspę, złowimy karpie dwadzieścia plus. Paweł nic nie złapie. Suchodolski złapie dwadzieścia pięć plus. <laughs> Jedziemy.
Jak to się sprawdzi, <laughs> to nie.
Także jest fajnie. Boruś nie odwala. O, i to właśnie mi się podobało w tym momencie. Na moim lecicie. Wędkarstwo Polska, tu.
A tu.
No fajnie by było.
A nie widać.
Fajnie było, jak właśnie jakby teraz poszło.
Nie widać.
No wiem, ale fajnie jakby w ogóle.
Jedzie!
<laughs>
Ale to możesz wykorzystać później, jak złapię. Mam, daj, dajmy Boże.
Z miksa.
No jest po długiej przerwie. <laughs> Nareszcie. pięć trzysta.
W nocy mieliśmy, Paweł miał jedną spinkę, ja nad ranem też jedną spinkę.
No niestety. Daniel za to po drugiej stronie. Za po dziewięć i pół kilo. Także. I zmiana miejscówki, bo z tego osiemnastki z kołka nie było brań. Przeniosłem się na siedemnastkę i jest.
Zostaje jeszcze Pawłowi doba.
Może coś będzie.
No jest kolejny karpik. Z tego samego miejsca co poprzedni. Tak samo czosnek. Kurde, cały w klapu. sześć dwieście. Łuskacz.
Ładnie, a się świeci.
Prognozy, prognozy są dobre <laughs> przed nocą. Ostatnią. Także jest.
Aż szkoda, że nie zostaje.
No.
<laughs>
Tak. Nie? Ładny jest.
Dobra, lecimy do wody.
Chodźcie już skręć.
Ale się świeci.
No.
Już.
Kurde. Minęła raptem godzina. Już jeszcze kolejna rybka. Kolejna sześć kilo.
Wszystkie równe.
Wszystkie równe. No i wszystkie z tego, samego, z tego samego miejsca. Kurde. Nie wiem, czy się uda. Jaki grubas.
To już zbita kulka. I tak samo na czosneczek.
Tak jest.
Dobra, lecimy do wody.
O, jest po raz już kolejna, czwarta. Coś nies- niesamowitego, bo już minęło jak zegarkiem w ręku. Kolejna godzina dwadzieścia. No jest kolejna ryba z tego samego miejsca. I tym razem coraz większe już. sześć osiem osiemset. Chwila. Się uda pokazać. Pięknie, aby to trwało jak, naj, jak najdłużej. <laughs> Czekaj, zaraz.
Mateusz tak szedł.
Żerował sobie gdzieś tam w zanęcie.
Głową w dół i
No i cisnął, nie?
Kręcił.
powiem szczerze, nawet go ciężko było podebrać, bo
Serio? dziesięć siedemset? Czy dziesięć i pół kilo?
<laughs>
Wygląda na więcej, nie?
weź sobie worek, no.
Ładny jest.
Ale elegancko.
Potężny.
Sama walka.
O kurde. O, mamy ogromne szczęście. <laughs> Karol złapany za płetwę. Hol około, nie wiem, pół godziny może.
Na pewno pół godziny.
I oczywiście z tego samego miejsca i dosłownie dwadzieścia pięć minut po poprzedniej rybce. O kurde. No w końcu.
W nocy nam wejdą konie.
No, muszę. O kurde. Nie, nie ma tragedii. Kucnij.
A i tak.
No to zapamiętam na pewno.
Fajna akcja, no.
Pięknie. Minęło pół godziny. No i jest kolejny, tym razem u taty. sześć i pół kilo. Łuskacz piękny.
No i tej ostatniej nocki mamy pierwszego karpia. Małego, ale jest. <laughs> Nie no, około trzech kilo na pewno. Zobaczymy, co reszta nocy przyniesie. Dobra. I mamy w pół do dwudziestej czwartej. I mamy kolejnego karpia. Kolejny raz na czosnek. Tym razem zabrakło pół kilograma do dziesięciu, do dziesięciu kilo. Z dziewięć i pół. Ale <laughs> ładny grubas. Ach. Nieźle mnie powoził. Ale jaką ma płetwę wielką. Chyba nawet większą niż dycha, co poprzednia była. Jest.
Cześć.
Dobra. Już?
Mhm.
Godzinę przed świtem mamy kolejną rybkę. Jest strasznie zimno, więc robimy to szybko. Rybka pięć kilo, pełne łuski. Współpracuję chociaż. Już trzecia tej nocy, tak?
Tak.
Dobra, pozamarzniemy. <laughs>